Nie wiem, czy dobrze powiem, Le Grand Marché, nie wiem, jak się czyta po francusku.
Le Grand Marché, no.
Ja też miałem w liceum, także też myślę, że mniej więcej tak.
Tak.
Le Grand Marché. Michał, bardzo się cieszę, że będę miał okazję pogadać o Moderacie akurat z tobą, ponieważ tworzysz muzykę elektroniczną od lat, więc słucham.
No tak, jest pewne ryzyko nerdy talku, zwłaszcza jak teraz wróciłem do tego albumu i posłuchałem go jakoś tak uważniej, ale no w tym debiucie Moderata, zwłaszcza w nim, bo mam wrażenie, że on jest jeszcze w takiej najbardziej surowej formie z całej dyskografii, świetnie się przecinają te światy Modeselektora i Aparata i jednocześnie to jest synteza właściwie tego, co lubię najbardziej w muzyce. Z jednej strony mamy tą no, tektonikę elektroniczną i właśnie ten komponent modeselectorowy, zarówno jeśli chodzi o takie dociążenie w basie, w bicie, pewna chropowatość brzmienia i też właśnie jakaś taka często glitchowość tych bitów. To jest z jednej strony bardzo pociągające i ta surowość stanowi świetny kontrapunkt dla tego drugiego elementu, którym jest właśnie to takie aparatowe myślenie i o harmonii, i o brzmieniu, jeśli chodzi o gitary, pady, gdzieś to wychodzi, mam wrażenie, i z shoegaze'u, i z post-rocka, a tutaj dodam, że właściwie no, ja gdzieś tam wychowywałem się na post-rocku i pierwsze moje jakieś takie poważne, poważne jakieś takie fascynacje muzyczne, no to właśnie był post-rock, zwłaszcza spod znaku Sigur Rosa i gdzieś ta metoda opowiadania w muzyce, takiego linearnego prowadzenia narracji, to jest coś, co od zawsze mnie pociąga. No jest to takie prawie filmowe i właśnie strasznie to jest angażujące i właściwie można tak zatonąć w ten album i cudownie się do niego wraca po latach, no bo faktycznie miałem chyba, nie słuchałem go tak z ręką na sercu od jakichś może 7 lat i właściwie w zeszłym roku do niego wróciłem i mnie no niemalże powaliło, jak on dalej dobrze brzmi i myślę, że gdzieś on już zaczyna mieć te znamiona ponadczasowości.
No pięknie, no to mamy pierwszą w historii naszych wywiadów tutaj, niedługiej co prawda, bo jest to czwarty odcinek, ale pierwszy raz tak wyczerpującą recenzję albumu, bardzo mnie to cieszy. Michał, ja ci powiem, że zacząłem słuchać elektroniki po 30 roku życia. Ja miałem tak, że wcześniej słuchałem w zasadzie hip-hopu, rocka, metalu, różnych, przeróżnych brzmień. Elektronika, techno, zwał jak zwał, bo tych podgatunków tam jest mnóstwo.
Jakoś mnie wcześniej nie urzekała, a będąc już dojrzałym facetem tak naprawdę, odkryłem elektronikę i zacząłem właśnie od niemieckiej sceny. Chyba pierwszym takim, który mnie zaczarował przez sobie, to był Oliver Koletzki, ale później, już nie pamiętam na którym etapie, ale był to dokładnie, jakoś chwilę później był to Moderat. I mam do ciebie pytanie, ponieważ ty wraz z bratem również już jesteście dojrzałymi facetami, tak naprawdę. Czy jest coś takiego, że do tej muzyki jakoś trzeba dorosnąć, myślisz?
Dobre pytanie. Z jednej strony ona jest tak na twarz ekscytująca i ma coś takiego, co szybko, szybko przekonuje do siebie, a z drugiej strony faktycznie doświadczeniem wielu osób jest to, że sięgają po elektronikę w nieco późniejszym wieku. Mam wrażenie, że nawet demografia festiwali elektronicznych i klubowych też wskazuje na to, że gdzieś ta średnia wieku oscyluje wokół 30, ale to często są ludzie, którzy po prostu są z tą elektroniką od bardzo dawna, czyli od gdzieś już od tych powiedzmy gdzieś okolicy 20 lat, czy w wieku 20, gdzieś z tym są. Więc może coś w tym jest, może gdzieś jest ta, bo wydaje mi się, że elektronika też potrzebuje jakiegoś rodzaju cierpliwości, bo na pierwszy rzut oka może się wydawać, że jest bardzo repetytywna i wiele z tych rzeczy dzieje się gdzieś w drugim planie, gdzieś te rzeczy rozwijają się tak niejako podskórnie i może to sprawia, że trzeba tak trochę głębiej spojrzeć w tą muzykę i to gdzieś może jest właśnie to sprawia, że do tego dochodzi się często nieco później. Ale ciężko, ciężko mi oceniać, bo znam też masę ludzi, którzy gdzieś od nastoletniości jarają się elektroniką.
Nie, no jasne, ja bym tutaj nie miałem na myśli akurat stricte tego, że trzeba być starcem, żeby zacząć tego słuchać, prawda?
Tak.
Bo jakby oczywiście są nastoletni ludzie, którzy słuchają od zawsze elektroniki. Pewnego razu przejeżdżałem koło hotelu Forum, jak jeszcze był znośny w mojej ocenie, jeszcze można było tam usiąść i usłyszałem, zaczarowała mnie pewna muzyka, którą usłyszałem tam dobiegającą. Podszedłem bliżej, nawet pamiętam, spotkałem kolega Adasia Drzewieckiego, który się również producenta, myślę, że nawet powinieneś kojarzyć.
Znamy się, znamy.
Pewnie. I Okazało się, że grałeś tam ty wraz z bratem.
O.
Mam nadzieję, że nic nie pomyliłem.
<laughs> Nie, faktycznie tak.
Tak, był to rok 2021 albo 2022, nie pamiętam już dokładnie, ale w ten sposób was odkryłem. Stanąłem sobie i po prostu posłuchałem, zszazamowałem chyba nawet i zacząłem odkrywać waszą muzykę. Od tamtej pory muszę przyznać, że jestem waszym fanem.
O.
Nawet w pewnym momencie się zastanawiałem, czy EP1, tak się nazywał ten album, czy nie jest dostępny na winylu, bo chciałbym go mieć, ale chyba nie ma, nie?
Nie ma, nie ma. My planujemy, raczej w sensie jest to jeszcze tam w sferach planów, drugi album w końcu wypuścić na winylu, ale tak, chwilowo jest on tylko w przestrzeni cyfrowej.
Mhm, tak czy inaczej, wracając do tego tematu, bo tutaj chciałbym, żebyśmy przeszli do waszej muzyki, bo bardzo mnie ona interesuje, intryguje. Powiedz proszę, jak w ogóle doszło do powstania tej płyty, do jakby produkcji takiej wspólnej muzyki z twoim bratem? Opowiedz coś więcej o tym, proszę.
Z bratem działamy od bardzo dawna, w różnych formach i też w różnych zespołach, że często po prostu byliśmy członkami różnych składów i gdzieś tam nabieraliśmy powoli jakiejś takiej śmiałości w produkowaniu, bo początkowo byliśmy po prostu jakimiś, powiedziałbym, bardziej muzykami sesyjnymi i gdzieś później zaczęliśmy się coraz bardziej wkręcać w produkcję per se. I zaczęliśmy też coraz bardziej otwierać się na to, że chcielibyśmy robić swoją elektronikę, nie tylko zasilać składy. Momentem przełomowym to były czasy zespołu Salk, który współtworzyliśmy i postanowiliśmy po jednym z koncertów zagrać after, bo stwierdziliśmy, no co może być trudnego w zagraniu live setu po prostu. No i <laughs> okazało się to mega porażką. Strasznie był nieudany, ale był też świetnym kopem, bo uświadomiliśmy sobie, ile to wymaga tak naprawdę pracy i ile trzeba temu poświęcić. I od tego czasu zaczęliśmy pracować nad, a właściwie no pracować. Początkowo to były jakieś takie szkice na laptopie w wolnych chwilach, ale gdzieś zaczęliśmy tam dłubać nad pierwszymi bitami tak poważniej. I wydaje mi się, że gdzieś przełom 2019-2020 to był taki moment, kiedy zebraliśmy się za to tak na naprawdę poważnie, już tam będąc w posiadaniu jakiejś przestrzeni studyjnej. I bardzo pomogła nam pandemia, kiedy właściwie wszystko stanęło na pół roku i mogliśmy się totalnie zanurzyć w tej muzie i wydaje mi się to kluczowe dla rozpoczęcia tego, bo bardzo długo marzyliśmy o tym, mieliśmy gdzieś z tyłu głowy albo gdzieś porozgrzebywane w projektach te numery, a wtedy tak faktycznie udało się to zebrać do kupy, nadać temu bardziej finalny kształt i też dookreślić to, co chcemy.
Tak, muszę ci to opowiedzieć, bo ostatnio włączyłem sobie Kawałek On My Way Back się nazywa, z Martą Złakowską. Siedziałem tutaj w kawiarni, a jakieś robiłem porządki, a później wsiadłem w auto i sobie jeździłem i słuchałem sobie tego numeru podczas burzy. I powiem ci, że po prostu zakochałem się w nim, naprawdę. Jeździłem na Mogilskim w kółko ze 3-4 razy, bo pięknie było widać pioruny z tamtej strony. Ludzie się pewnie zastanawiali, co to za wariat, ale pięknie mi ten numer wszedł. Ja mam tak, że lubię sobie słuchać kawałków w różnych takich nieoczywistych, powiedzmy, momentach i sceneriach. I tak samo ostatnio byłem na weekend w Bułgarii i słuchałem sobie podczas startu samolotem, który mnie zawsze niesamowicie stresuje, kawałków z tej pierwszej epki. I również jest to niesamowicie urzekające. Naprawdę. Potem pamiętam, że sprawdzałem klipy. Powiedz, gdzie wykręciliście ten klip do... Taka była pustynia.
Tak. On My Way Back to jest część takiego tryptyku wizualnego, trzech klipów, które stworzyliśmy z Sylwią Rosak, Anitą Sokołowską, Kacprem Czubakiem i Martą Wieczorek na Fuerteventurę. Rok temu wylecieliśmy tam właśnie na taki ponad tydzień, żeby zaopiekować się wizualnie tym ostatnim albumem. No i właściwie całość zdjęć, klipów powstała tam. No super, taka no Fuerta kojarzy mi się z taką ciepłą Islandią, bo podobnie jest podobne takie poczucie odosobnienia i przestrzeni, no ale jest dużo cieplej.
Tak, to prawda. To jest świetne, bo mam wrażenie, że łączycie za każdym razem, że to nie jest tylko muzyka, tylko staracie się wychodzić w te sfery takie wizualne, które są dla mnie bardzo, bardzo istotne. A dlatego tak bardzo intryguje mnie wasza muzyka i cieszę się bardzo, że cię tutaj goszczę dzisiaj. A jako basista współpracujesz z gitarzystą,
Z Kubą Żyteckim.
Z Kubą Żyteckim. Napisałeś mi to ostatnio, sprawdziłem sobie i też byłem pod mega wrażeniem. Zresztą rozmawialiśmy rano, mówiłem ci to.
Tak.
Chciałbym jeszcze spytać, czy w jakiś sposób muzyka Moderat zainspirowała cię? Czy jakoś... To nie jest kwestia kopiowania, tylko kwestia samej inspiracji jakby i czy korzystasz z tego?
To, co bardzo długo, właściwie trochę świadomie nie słuchałem Moderata, bo czułem, że gdzieś na początku, albo miałem takie poczucie, że może trochę za bardzo się inspirujemy i że trzeba trochę na to uważać.
Tak bywa.
Więc dużo, dużo słuchaliśmy i muzy, i stricte muzyki elektronicznej z innych baniek. Natomiast ostatnio wróciłem do tej płyty i widzę cały czas ją jako duże źródło inspiracji w przede wszystkim jednym aspekcie, w jakiejś takiej niesamowitej elegancji. W sensie Niesamowite jest to, jak oszczędnie korzystają ze środków, chociaż dalej jest to strasznie bogate, bardzo ta muza jakoś tak otacza i strasznie jakieś takie niesamowite światy buduje, a z drugiej strony jest tam jakaś niesamowita dyscyplina dźwiękowa. Chociażby weźmy taki New Error, gdzie właściwie cały beat to jest stopa i werbel i wszystko, co się dzieje dookoła, to to, jak rozwija się ten dziwny, dziwny arp, ten dziwny bas i te wszystkie takie ambientowe przestrzenie, które zaczynają tak coraz bardziej nachodzić słuchacza z wszystkich stron.
Tak. Strasznie mi się podoba, w jaki sposób opowiadasz o tej muzyce, naprawdę to jest urzekające. Bo zgodziliśmy się co do kawałka, który jest ulubionym, jak pamiętasz, pisaliśmy i akurat tak po cichu liczyłem, że będzie to, nie wiem, czy dobrze powiem, Le Grand Marché, nie wiem, jak jest to po francusku.
Le Grand Marché, no myślę, że znaczy na tyle, ile mój francuski z liceum pozwala.
Tak. Ja też miałem w liceum, także też myślę, że mniej więcej tak.
Tak.
Le Grand Marché. Jest to niesamowity numer, bo on potrafi mnie tak nakręcić niesamowicie, a tak naprawdę w tym kawałku, tak jak powiedziałeś, jest taki minimalizm ogólnie w ich muzyce, jest taki minimalizm i elegancja, że zmienia się po prostu ten numer, dochodzi jeden, nie wiem, jeden więcej werbel, jeden hi-hat, cokolwiek i po prostu całe brzmienie zupełnie się zmienia. To jest coś niesamowitego w tej muzyce i myślę, że dlatego też mają taki status, jaki mają, prawda?
Myślę, że tak. No faktycznie, jakoś wczoraj sobie zrobiłem taką sesyjkę uważnego słuchania, zwłaszcza z tym numerem, no i miałem taki oh moment, słuchając go. W ogóle cudownie, bo on się zaczyna tą za przeproszeniem piździ gitarką, która jest taka strasznie niepozorna. Strasznie super jest to, że właściwie ona cały czas idzie do góry, że jest takie poczucie, że ona tak, nawet tak melodycznie, właściwie tam prawie nie spada, tak patrząc sobie czysto melodycznie, idzie do góry, do góry, do góry, do góry, później się pojawia ten bas, dochodzą te rzeczy, w idealnym momencie następuje to jakieś takie przełamanie, ale tak, właśnie miałem coś takiego, że ten numer, nie wiem, składa się z takich trzech segmentów. Jednym to jest właśnie ta podstawowa gitarka, później dochodzą wszystkie te takie przestrzenie ambientowe i jeszcze takie bardziej shoegaze'owe gitary, jakieś tam takie drobne, drobne sampelki wokalne, które zaczynają to oplatać. To się robi takie coraz bardziej jakieś takie mocniejsze, przejmujące i w końcu jest jakieś takie rozwiązanie, taki, nie wiem, punchline w postaci tego przesterowanego basu, który wchodzi i nagle jakoś tak ustawia sytuację. No i na koniec mamy właściwie syntezę tego wszystkiego, tego mocniejszego bitowego momentu i tego takiego ciągłego rośnięcia. I właściwie w momencie, że już wszystko zostało powiedziane, numer się kończy.
No i to jest recenzja, na którą czekaliśmy.
<laughs> Tak, ma też świetną długość, nie wiem, na przykład czytałem, też sobie jakoś wróciłem do recenzji Pitchforka tego albumu i oni narzekali, że ten album jest za długi, ale nie, ja tak nie uważam, w sensie, że on jest odpowiednio długi i każda rzecz właściwie na moment przed tym, jak byłoby wrażenie, że się już ten motyw wyczerpie, to wtedy albo się kończy, albo przechodzi do czegoś kolejnego.
Michale, to była bardzo, bardzo ciekawa dyskusja. Bardzo się cieszę, że zaszczyciłeś nas swoją obecnością, wpadłeś na kawkę i mogliśmy pogadać z prawdziwym geekiem na temat tego albumu. Chciałbym tak na zakończenie prosić, abyś powiedział parę słów o nadchodzących planach, ponieważ jestem bardzo głodny waszej muzyki jako słuchacz i z chęcią się dowiem czegoś więcej.
Super, dzięki. Pracujemy bardzo intensywnie nad nowym materiałem. Już myśleliśmy, że jesteśmy daleko, ale tak czujemy, że jeszcze on wymaga trochę czasu i przetworzeń, żeby faktycznie był nowym rozdaniem i na to się szykujemy. Pierwszą epkę planujemy na jesień.
O.
Właściwie będzie to niejako album podzielony na dwie połowy i pierwsza połówka właśnie gdzieś celujemy na jesień, a drugie pół na wiosnę przyszłego roku. Do tego czasu czeka nas jeszcze też kilka bardzo fajnych pozycji na festiwalowej letniej mapie, między innymi Wdech Wydech we Wrocławiu, Jazz Festival, Wisłoujście z Hybrid Setem, więc i też to myślę, że mogę zdradzić, też szykujemy coś specjalnego na otwarcie Wesoła Immersive w przestrzeni wystawienniczej nowej, która dzieje się, która zadziewać będzie się w Krakowie. No i też szykujemy coś specjalnego na tą okazję, więc będzie okazja posłuchać w mieście.
Bardzo się cieszę. To myślę, że tym razem już dotrę, że nie będzie to o pierwszej, drugiej w nocy, tylko za dnia dla starców. Dziękuję Ci raz jeszcze.
Dzięki.
Super.